Hej, cześć, siemano, z tej strony Bartus. Dzisiaj ze mną ten Mariusz, Virtual.
Siema.
Siemanko.
Dzisiaj gramy na serwerze Paradise RPG. I jesteśmy sobie tutaj we flashu naszym. Ło, ale cię cejot. Weź, dawaj, śledzimy go. Skarga poleci. Nie, no żartuję, ale możesz podjechać, zobaczymy, kto co za nick i ogarniemy kogo. Pa, on chciał być sławny na odcinek. Somar.
No tyż, no jeszcze specjalnie mi zajeżdżam, zaraz mu ja zajadę, nie?
Jaki ma ID?
Dobra, jadę się naprawić.
ID? ID jakie ma?
<laughs> Kara musi być 44. To już mu zniszczyłem. Nie dotykając go nawet, ale dobra. To gdzie jedziemy?
Okej, napisałem. No nie wiem, pokaż giełdę w Fort Carson. Tak już się kierujemy na to.
Dobra.
Zaraz tam podjadę.
Okej. Ogólnie zmieniłem program do nagrywania na Bandicama, ponieważ jest troszeczkę lepsza jakość, co nie? Bo na tym całym, jak to się nazywa? Shadowplayu są takie piksele trochę, jak się ogląda. A tu nie ma takich, więc to jest lepiej. Okej, no już jesteśmy.
Szybka jazda.
I co, jest tu coś na tej giełdzie? Nie, no są auta.
Tam auta. Wczoraj tutaj auto kupowaliśmy. Stoją bryczki.
Kurde, ej, tu jeszcze więcej niż tam.
O.
Trzeba bym jakiś pieseł szczeka. Dobra, to czekaj, zobaczymy.
Buffalo stoi.
Za ile bufalo? Czekaj, bo muszę dźwięki wywalić, kuźwa.
200 tysięcy.
Dobra, naprawiam autko.
Są dwa Buffalo za 200. Jeden za 160.
Nie, no to przelecimy od początku. Za 69k. Sabre. Nie, to jest Clover. 20k. Ten Falios.
Dobra, naprawiłem auto. Gdzie jesteście?
Okej.
Pelcer mi się podoba.
Fort Carson. No spoko, spoko, no.
Spoko, nie?
Cześć, gdzie to jest? <laughs>
Fort Carson.
Potem Jester może 620 tysięcy kosztuje.
Ile?
620k. A, ulepszenie silnika 1 na 5, turbosprężarka, tak? No nieźle.
Aha.
O!
I 620 tysięcy za to.
100 bym nie dał.
Okej. Nie no, 100 byś dał.
Drogo.
Nie, bo nie mam hajsu.
No właśnie.
Danielos wystawił za 500, gdzie Danielos ma 3 na 5 w silniku i turbo sprężarę.
Ta?
No. Zobacz sobie,
No.
A za ile można zrobić?
tutaj stoi.
Tu jest jakiś chyba US 2.5.
Ta, są dwie.
Ile to poleci?
Nie, nie wiem, nie ma tu napisane? Nie, nie ma.
Nie ma. Tu perek jest. Pa, jaki fajny perenia.
To niezły troll ceny. Dobra, możemy też podskoczyć na ten, na FedExa, bo...
Ty, tu jest Czej Premier 77K 1.9, ale nie wiem, ile to poleci.
Czekaj. Premier. Zaraz się dowiem na premce.
Okej.
Ogólnie wczoraj dodawali tą giełdę, dodali, zmienili jeszcze zaczęcie pracy FedExu. Znajduje się teraz w prawym dolnym rogu Las Venturas.
Moje jest...
Możesz tam przelecieć mapą.
Nie, mi się podoba ten Yosemite.
No, też spoko jest.
No to dobra, no to nie wiem, pokażemy tą FedExa, co nie?
No dobra, dobra.
To dawaj, to tam ciśniemy.
Patrz, zderzak mi się naprawił.
Ta? O, no.
No zobacz.
Dobra. To dawaj, lecimy. Dobra, już jesteśmy tutaj pod pracą FedExów. Okej, ale tu zapierdziel jest. Weź tu się zaparkuj. O.
Dzięki.
Dobra. Ile tu aut, jo. Ale dobrze, że to zrobili, bo tam były takie lagi były dla tych, co mają słabe komputery.
I tak są lekkie lagi, ale da się wytrzymać.
Ja mam tu 60 FPS.
Tam były większe, bo tam były jeszcze...
No, czasami spadnie.
Coś, o, dodali te numery taśmociągów.
Były wcześniej, tylko że źle zrobione, bo pierwsza taśma była drugą.
Jest.
No, to co po jednym kursie i co robimy dalej?
No nie wiem, po kursie robimy?
Można się przejechać jeszcze na mechanika w Las Venturas.
Nie no, kurs to jak już <laughs> zacząłem, to trzeba dokończyć, co nie?
Ta, no to mówię, że po kursie można zajechać na mechanika też.
Albo to będzie nudne na odcinek. To nie. Halo, halo, witam was już po cięciu. Właśnie tu załapałem Tripina, żeby mnie tu podwiózł. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie oraz Pyro pozdrawiam. No i podwozi mnie teraz na pracę chyba elektryka, sprawdziłbym to.
Tylko już.
No już też.
Okej, halo, halo, już jesteśmy po cięciu. Tripin nas tu ładnie podwiózł, jest tu cała ekipa, przyjechała, Virtual i ten Mariusz, więc wbijamy na pracę elektryka i sprawdzimy, o co w niej chodzi, bo jeszcze nie patrzyłem w ogóle.
Znaczy, ja wiem.
Ale ja nie wiem.
Ja też.
Ja mam na niej ulepszenie najlepsze.
Nie wiem, zobaczymy, o co chodzi w tym.
Za 400. Wszystkie ulepszenia mam na niej. Ona jest bardzo łatwa. I ten, jeżeli masz premium, to bardzo dużo możesz zarobić nawet.
No. Pracujemy?
Może jeszcze ten jeden punkt ten zrobić, chociaż pokazać, jak to wygląda.
Gdzie jedziesz? Ja za tobą jadę, Mariusz.
Znaczy, ty masz swoje punkty, nie?
No, ja wiem, a tu blisko mam. To chyba te same są.
Nie, ja mam inne, ja tam jadę naokoło.
A ja też. Ja tu mam.
Okej, ja sobie tu już skróciłem. Taki Jaski ogląda film prawko. <gasps> Czekaj, bo ja jeżdżę pod prąd cały czas.
Ja. Administracji nie ma. <laughs>
No to dobrze.
Ale po odcinku to się może zmienić.
<laughs>
Czemu tak mało dostałem?
Jak ma... No bo czym bliżej, a właśnie, czym jesteś bliżej punkt ten Dealmore, tym mniej dostajesz. Czym dalej, tym więcej.
Ej, co ja tu muszę zrobić?
Dostałem 19 dolców dostałem. Musisz ułożyć ten zygzak. Dobrze.
Masz układać w ten sposób, żeby było, żeby to się świeciło, nie?
Co? Nie zdążyłeś na czas?
No tak.
No.
<laughs> Trzeba szybko.
Ja pierdzielę. To, ale ja tego nie ogarniam.
A ogarniesz to z czasem.
Ja za pierwszym razem. Bang bang.
To jest proste, tylko trzeba myśleć, <laughs> hehe.
Czekaj.
No.
Ale to ma być tak ten? Na ukos?
To ma się świecić, to ma się świecić. Każda linia musi się świecić. Ty masz jakby na szaro teraz, a ma się świecić.
No ja jechałem na fioletowo.
<laughs>
Nie wiem, no, znaczy na szaro, no ciemne masz po prostu.
Połącz wszystkie.
Dobra, i tak każdy widział tą pracę, więc możemy <laughs> zakończyć nagrywanie. Co nie?
No.
No. No to siema.
Wysiadać?
Elo, elo.
Elo.